Wszystko co dobre kończy się zbyt szybko. Niestety, tak samo jest z latem. Jeśli już teraz tęsknicie za pełnym słońcem, szaleństwami na świeżym powietrzu i ciepłymi wieczorami, nie łamcie się. Jesień potrafi być równie piękna. Poza tym już niedługo premierę otrzyma co najmniej kilkanaście tytułów anime, które naprawdę są godne uwagi. Przedstawię je Wam w dwóch częściach. Usiądźcie wygodnie, zaczynamy. Jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem, w październiku obejrzymy pierwsze odcinki trzeciego sezonu Danmachi. Pierwotnie tytuł miał ujrzeć światło dzienne już latem, jednak z powodu pandemii premiera została przeniesiona na jesień. Punkt wyjścia dla fabuły Danmachi trzy będzie stanowić spotkanie między Bellem a Vienę, uroczą, niebieskowłosą, smoczą dziewczyną. Kranel założył, że obca chce go skrzywdzić, jednak rzeczywistość wygląda zgoła odmiennie. Za sprawą osobliwego spotkania Bell i spółka stają u progu nowej przygody, która może okazać się najniebezpieczniejszą ze wszystkich dotychczasowych. Danmachi dwa nie spełniło pokładanych w nim nadziei, dlatego istnieje ryzyko, że kontynuację spotka niestety podobny los. Miejmy nadzieję, iż twórcy wyciągnęli wnioski i przygotowali sezon, który podbije serca widzów. Czy tak będzie naprawdę? Z odpowiedzią musimy poczekać co najmniej do października. Fani Haikyuu nie musieli długo czekać na powrót ich ukochanej serii. trzeciego października obejrzymy pierwszy odcinek Haikyuu to the Top dwa. Cały sezon będzie oscylował pewnie wokół meczu między Karasuno a Inarizaki High, w której występują bracia Miya. Prezentacja siatkarskich zmagań od początku stanowiła największy atut serii, co potwierdziło spotkanie z Tsubą, Aoba Josai czy przede wszystkim Seratorizałą. Pozostaje liczyć, iż To The Top dwa będzie kontynuować dobrą passę. Premiera trzeciego października, a jeśli ktoś z Was chciałby poznać moje przemyślenia odnośnie pierwszej części czwartego sezonu, zapraszam do kliknięcia w kartę w prawym górnym rogu ekranu. Sezon jesienny ma także coś dla fanów komedii oraz romansów. trzeciego października rozpocznie się emisja Tonikaku Kawaii, adaptacja mangi Kenjiro Haty. Tytuł wygląda naprawdę obiecująco.
Nasa Yuzaki właśnie został przyjęty do wymarzonego liceum, zajmując pierwsze miejsce na liście zakwalifikowanych uczniów. Przyszłość Nasy maluje się zatem w kolorowych barwach. Dodatkowo chłopak spotyka dziewczynę, która momentalnie podbija jego serce, a co więcej ratuje życie, gdy Yuzaki wpada pod samochód. Zanim Nasa stracił przytomność, zdążył wyznać miłość swojej wybrance. Dziewczyna zgodziła się być z Yuzakim, ale pod jednym warunkiem. Muszą wziąć ślub. Mija kilka lat. Przez ten czas Nasa nieustannie próbował odnaleźć swą ukochaną, jednak bezskutecznie. W dniu osiemnastych urodzin Yuzakiego na drodze chłopaka ponownie staje Tsukasa, jego przyszła żona. Jeśli manga zbiera pozytywne opinie, adaptacja anime także powinna pójść jej śladem. Tonikaku ma na to duże szanse. Komiks dostarcza dużo rozrywki, cieszy humorem oraz miłosną relacją między protagonistami, która wypada bardzo dojrzale. Niektórym brakuje jednak intrygujących ścieżek fabularnych i ukazania innych wartości, aniżeli tylko miłość. Bardzo możliwe, że anime dorzuci pod tym względem coś od siebie. Pierwszy epizod Tonikaku Kawaii obejrzymy już trzeciego października. Lubicie anime akcji, nadprzyrodzone moce, wampiry, a do tego produkcje o tematyce szkolnej? Jeśli tak, powinniście sięgnąć po Noblesse. Tytuł zapowiada się ciekawie i może naprawdę namieszać. Dawno, dawno temu na Ziemi żyły potężne, nieśmiertelne istoty, stojące ponad wszystkimi bytami. Owe stworzenia nazywano szlachcicami. Do tej elitarnej grupy należał Cadis Etramadi Raizel. Na skutek bliżej niewyjaśnionych zdarzeń Raj był pogrążony we śnie przez osiemset dwadzieścia lat, po czym ocknął się w swej uroczej białej trumnie. Cadis zdecydował odszukać swego towarzysza, Frankensteina, jedyną osobę, której może zaufać. Ku zaskoczeniu Raja, jego towarzysz wiedzie normalne życie, będąc dyrektorem w liceum. Cadis zaczyna uczęszczać do tej samej placówki, aby poznać realia świata, o którym nie ma zielonego pojęcia. Przybycie Raizela uruchamia ciąg dramatycznych zdarzeń, mogących pogrążyć Raja, Frankensteina, jak i cały świat. Zwiastun Noblesse zapowiada tytuł szalenie dynamiczny, gdzie akcja może odegrać niebagatelną rolę. Mam nadzieję, iż nie zdominuje tytułu całkowicie i zrobi miejsce dla Raja i Frankensteina. Bardzo ciekawi mnie bowiem ich znajomość oraz burzliwa przeszłość. Manhwa koreańskiego duetu zbiera znakomite opinie, więc powinno być dobrze. Tym bardziej, że za anime bierze się Production I G.
A co wy sądzicie o Noblesse? Czekacie na pierwszy odcinek, czy macie mieszane uczucia? Dajcie znać w komentarzu. Każda produkcja studia Mappa siłą rzeczy budzi sporo oczekiwania. Tak samo będzie z Taiso Zamurai. Protagonistą anime jest Jotaro Aragaki, japoński gimnastyk. Mężczyzna poświęcił ukochanej dyscyplinie sportu całe swoje życie, jednak jego występ podczas ważnych zawodów był jedną wielką klapą. Aragaki stracił nawet zaufanie własnego trenera. Gdy Jotaro rozważa porzucenie gimnastyki, w życie jego rodziny wkracza pewna postać, która odmienia rzeczywistość Aragakiego. Nie jestem zwolennikiem gimnastyki, w gruncie rzeczy zupełnie się na niej nie znam. Taiso Zamurai budzi jednak moje zaufanie. Liczę, że enigmatyczna osoba, która stanie na drodze Jotaro, urozmaici fabułę, nadając jej jakości, a przede wszystkim powagi. Dzięki temu anime może imponować wydarzeniami pozasportowymi, co jest bardzo wartościowe. Premiera jedenastego października. Kolejnym tytułem, który może namieszać tegorocznej jesieni, jest Kimi to Boku no Saigo no Senjo Aruiwa Sekai ga Hajimaru Sensen, zwane potocznie Kimi Sen. Premiera tytułu odbędzie się w październiku. Historia oscyluje wokół poważnego konfliktu zbrojnego pomiędzy rozwiniętym naukowo imperium a Nebulis, krainą zamieszkaną przez wiedźmy. Fabuła nabiera rozpędu po przypadkowym spotkaniu Iski, żołnierza imperium, z Alicelis, księżniczką Nebulis. Ze względu na trwającą wojnę, obydwie strony powinny pałać do siebie nienawiścią, jednak Iska oraz Alicelis są pozbawieni wzajemnej wrogości. Zamiast tego zaczynają darzyć się sympatią, próbując zaniechać dalszemu rozlewowi krwi. Czy spotkanie głównych bohaterów pomoże zakończyć konflikt, a może jeszcze bardziej go nasili? Największą trudnością dla Kimi-sen będzie połączenie wątku militarnego i romansu w taki sposób, by nie wzbudzić w widzach wrażenia ckliwości lub braku realizmu. Wiele zależy także od konstrukcji Iski oraz Alicelis. Jeśli okażą się płytcy, pozbawieni charyzmy, bardzo szybko ucierpi na tym cała produkcja. Przed Kimi-sen naprawdę trudne zadanie, któremu twórcy mogą jednak sprostać. Wówczas otrzymamy jedno z najlepszych anime tegorocznej jesieni. Premiera w październiku.
Spośród wszystkich tytułów tegorocznej jesieni żadne anime nie wzbudza takich emocji, co Kimetsu no Yaiba Movie Mugen Ressha Hen. Film prezentuje dalsze losy Tanjiro i spółki, które zapowiadają się szalenie interesująco. Kamado, Nezuko, Inosuke oraz Zenitsu mają zbadać pociąg, wewnątrz którego zaginęło już czterdzieścioro ludzi. W niebezpiecznej misji wspiera ich Kyojuro Rengoku, jeden z najpotężniejszych łowców demonów. Nieoczekiwanie podróż tym samym pociągiem odbywa Enmu, wierny sługa Muzana Kibutsujiego. Młodzi łowcy muszą zatem nie tylko rozstrzygnąć przyczynę zaginięć, ale również uporać z silnym demonem. Kilku rzeczy możemy być pewni. Infinity Train oczaruje nas bajeczną animacją oraz doskonałą realizacją walk, których z pewnością nie zabraknie. Ciekawi mnie natomiast, czy film rozwinie relacje Tanjiro i Nezuko, nie zapominając przy tym o osobie Rengoku. Warto, aby swoje pięć minut otrzymał również Agatsuma oraz Hashibira. Kimetsu no Yaiba wypadło na tyle dobrze, byśmy mogli wymagać od serii więcej i więcej. Dajcie znać, czy czekacie na Infinity Train oraz co sądzicie o serialu. Gdybyście chcieli poznać moją opinię odnośnie anime, zapraszam do kliknięcia w kartę w prawym górnym rogu ekranu. Premiera filmu szesnastego października. Dobre komedie anime to zjawisko wciąż dosyć rzadkie. Maoujo de Oyasumi ma szansę, by zmienić ten trend chociaż o odrobinę. Maoujo de Oyasumi jest historią o spaniu, uroczej księżniczce, spaniu, demonach, spaniu, rycerzach, spaniu, wygłupach i spaniu. Aurora została pojmana przez króla demonów, który bez żadnych ceregieli umieścił ją w swym zamku. Od tego momentu Aurora jest skazana na monotonię. Czekając na przybycie rycerza, który uwolni ją spod opieki wstrętnego demona, księżniczka spędza czas w łóżku, starając się spać jak najwięcej. W przerwach od tego męczącego zajęcia Cialis zaczyna zwiedzać zamek i siać w nim coraz większy popłoch. Maoujo de Oyasumi raczej nie przypomni nam o najważniejszych wartościach naszego życia, czy skłoni do refleksji. Głównym zadaniem anime jest dostarczenie nam porządnej rozrywki, co mam nadzieję uda się osiągnąć. Sleeping in Devil's Castle zakwalifikowany jest również jako okruchy życia. Niewykluczone zatem, że relacja Aurory i Lorda Tasogare zostanie nakreślona bliżej, a za porwaniem księżniczki kryje się jakiś poważniejszy powód. Maoujo de Oyasumi będziemy mogli oglądać od października.